Siemaneczko, widzowie, nagrywam ten film od razu sekundę po poprzednim, widzowie. Fabuły części, widzowie, trzeciej. I widzowie, się zakrztusiłem mówieniem. No i widzowie, co jest? To jest za autotrenera. Nie, myślałem, że to jest za autotrenera, a to jest za holownik. Znaczy jakiś za unikatowy, holownik unikatowy za auto. Widzę, dzisiaj przechodzimy, widzę sobie fabułę części za czwartą, widzowie. I dzisiaj, widzę, będzie coś za ciekawe. I dzwoni teraz za doktor Flendrel. Frendler. Frendler, Frendrel, Frendler, Flendrel, widzowie. Frendler, dobra. Okej, no i dobra, lecimy, widzę, z tym koksem. No i co? Jedziemy sobie w tym momencie właśnie tutaj, widzę, jesteś teraz za to widzę Michaelem, więc no nie mamy, widzę, aż tyle, widzę, rzeczy, ale widzę, mamy za to, widzę, znaczy, że widzę te dwie misje już fajne, widzowie, bo mamy misję z Michaelem i misję, widzowie, z Lesterem, widzowie. Z Michaelem to chyba była ta Life Invader, a z Lesterem chyba, widzowie, sprawdzenie jubilera? Nie wiem, ale wolałbym teraz zrobić sobie, widzę, misję z Lesterem, bo widzowie... Oho, no właśnie o tym, widzowie, mówiłem. My nie mamy, widzowie, czym tego, widzę, wybuchnąć. Musielibyśmy zapalić nasze auto. Możemy też jeszcze, widzę, chyba tą ciężarówkę po prostu wziąć. Ale nie, bo oni, widzę, uciekną. Kurczę, oni, widzę, nam zwieją, widzowie. Zwieją nam, widzowie. Ciężarówka grupę nam, widzowie, zwieje. Kurczę, właśnie widzę, o tym właśnie mówiłem, że widzę misje, widzowie, poboczne. Właśnie, widzę, z tym był problem, widzowie. Niestety właśnie widzę z misjami pobocznymi. Dobra. Dobra, już nas policja zauważyła, świetnie. Możemy sobie zapisać grę. Ech, no właśnie dlatego wam Nation opłacało się kupić za bombę przylepną. No ale niestety nie byliśmy na tyle mądrzy, żeby zakupić, a szkoda, bo byśmy dostali gdzieś z około 5000, wiecie czego. Super, no i nas policja kątem oka zauważyła, ale walić to. Po co sobie tutaj jedziemy, widzowie? Niestety już mamy tyle, widzowie, rzeczy, co Franklin miała, szkoda, widzowie. Dobra, więc jedziemy. Najlepiej było, jakbyśmy mogli na przykład zmienić auto. Dobra, dobra, dajemy, dajemy, łocie panie, łocie panie, łocie panie, tutaj się odwala. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, dobra. Cyk, siup. Fabio Stanter, widzowie. Tu. Dobra. No i lecimy do tego Lestera, widzę, jak już właśnie wam tutaj mówiłem. I widzowie, udajemy się w tym momencie, widzę, do Lestera. I widzowie... Nie. O Boże! Ale fart! To jest za policja! Czy to właśnie była za wszystko policja? Nie wiem, ale widzowie, tam była policja! A ona że nie zdążyła zauważyć, też na tak zgubiliśmy ją. Ej, ale widzę, się w ogóle odwaliło, a ja już myślałem, że widzę nas zauważy. Na chama, widzowie, a jednak nie, a jednak widzę, mamy czasem jakiegoś farta, widzowie. A nie, to jednak nie będzie jeszcze tam, która jest w tym ciuchowym.
W swoim pomieszczeniu, tylko teraz jeszcze jest to misja jego oryginalnego domu. Więc jedziemy sobie w tym momencie właśnie do Lestera, widzowie. I dopiero misja się zacznie wtedy dopiero, kiedy on, bo my do niego jakby będziemy raz pukać. I potem jak on nam otworzy drzwi, to jeszcze, widzowie, tak naprawdę nie musi jakby pukać, już chyba nigdy nie będziemy musieli pukać, widzowie. A nie wiem, czy nam się za auto by odrodziło, widzowie. Często przyjechałem, widzę, policyjnym autem, zawsze mi się to, widzę, kojarzyło z tym, że przyjeżdżam tu policyjnym autem, bo zawsze to, widzę, przyjeżdżam policyjnym, no ale niestety, widzę, dzisiaj w ogóle no, nie mieliśmy takiej możliwości. A ja właśnie zapomniałem osiedle, znaczy nie osiedle, tylko dom bardziej bym powiedział. Ja pewnie już nie mogę zmienić postaci, ja nie mogę. Ale pewnie jak wejdę do domu Lestera, to wtedy już nie będę mógł. Patrzcie, włącz powtórkę. 5:54 po południu, jak się w ogóle złożyło. Jej przekleństwa są. Teraz nam otworzono. Widać, że drzwi się udynamiczniły. O, no i możemy w momencie zmienić postać, ale my sobie wejdziemy tu. <laughs> Kocham to robić. Ja po prostu kocham to robić. Dobra. Okej. No dawaj, Lester, rozmawiaj z nami, no. Przepraszam. Przepraszam, mała wpadka, włączył mi się airbrake. Mała wpadka, mała wpadka, włączył mi się airbrake. Coś żem widzę naklikał. Coś żem widzę naklikał, włączył mi się airbrake. Czekajcie, bo widzę, muszę wyłączyć z airbrake'a. Czekajcie. Tyk, options. Właśnie tylko widzę, bardzo nie lubiłem jakiś ten airbrake tak cały czas zawłączył. I pół. Dobra, zawłączyłem airbrake na szczęście, widzowie, jak jest zbudowanego. Ale teraz z kolei mam zbugowaną kolejną, widzowie, rzecz. A jest to to, że widzę, nie mogę wyjść z domu Michaela, więc przykro mi, ale muszę się, widzę, przeteleportować do mojego pojazdu. I czy ja teraz wreszcie mogę, widzę, chodzić? No nareszcie, widzę, mogę chodzić. Była mała wpadka, widzowie, która no nie piszcie o tej wpadce, bo to, widzę, nie była jakaś wpadka, że coś zrobiłem specjalnie, widzowie. Po prostu to była taka, widzę, wpadka, że no włączył się airbrake i musiałem go jakby wyłączyć. Nie wiem w ogóle, o co chodzi i dlaczego mi się włączył jakimiś dwoma przyciskami. Dobra, pukawka, mamy widzę tutaj pukawkę, pukawka sobie wyciągniętą, ale widzę, nie chcę pukawki. No i dodajemy czadu, widzowie. Puu! Wow! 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 Wow, widzowie! Kurczę, szkoda, że żeśmy tam nie zostali, widzowie. Szkoda, że żeśmy spadli. Widzieliście, co to był, widzę, za stunt? Bo widzę, zrobiliśmy stunta jakiegoś za kozackiego, z jednego na drugi. Ej, ale jakbyśmy się, kurczę, ej, ale jakbyśmy się tam jeszcze tak utrzymali, to by w ogóle ten stunt wyszedł ekspercko. Przecież jakbyśmy się tam utrzymali, to było to super, widzowie. No ale niestety, widzę, tak się tutaj na mnie odwaliło, no ale i tak możemy się chwalić naszymi postępami.
Tylko że widzę, musimy tam pojechać sobie skrótem, bo widzę, nie chce mi się jechać tą drogą. Więc pojedziemy sobie za tą drogą, będzie szybciej, widzowie. No i dobra, widzę, zobaczcie, zjedziemy sobie właśnie tą drogą, mamy widzę tylko 730 jeszcze metrów, żeby to widzę ukończyć. No i lecimy, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Oj, zderzyłem się ze ciężarówką. Nieraz mi widzę, tak ciężarówka wjechała pod właśnie jak widzę to auto, tylko że trochę na środku. No i się przez to wywaliłem i spadłem. Tu były dwa dobre auta, trzy dobre auta. Tam to było Infernus? Nie wiem, ale tutaj stoją jakieś same dobre auta, widzowie. Jakieś tutaj ze kozaki, a ten już nawet się silnik widzę, mi to jest jakiś ze bezsens. Jak możemy widzę taką, widzę kozacką, widzę furę, zobaczcie, tutaj ze, właśnie teraz sobie miejsce zaoznaczę, bo to jest miejsce, w którym jest bardzo, widzę, dużo bardzo fajnych ze rzeczy. No, dajemy, no jedziemy. Ile mamy widzę w ogóle kasy? 224. Żeśmy widzę trochę dużo wdaje, ale zobaczcie, widzę, za chwilę będziemy zdobywać bardzo za dużo kasy za misję, widzowie. Wtedy i tak dostajemy giga mało, bo kiedyś tam widzę będziemy milionerami, a nawet i widzowie możliwe, że może nawet ze bilionerami. Okej, wchodzimy. Tak. Jak gdzieś z tym plecakiem żeśmy wbili idealnie. Ach, przepraszam, niestety nie możemy tutaj robić ze kasy, a szkoda, bo bardzo widzę kusi, żeby tą kasę rozwalić. Potem widzowie, ale będzie chyba, że widzę pani się wystraszyła, mimo to, że już zakupimy to. Czerwony kaftan. Okej. No i co, chyba już tutaj możemy iść, prawda? Nie, chyba jeszcze musimy coś kupić sobie. Aha, szoty, dobra, widzowie. To my sobie weźmiemy takie, o. O, takie widzowie. No i dobra, lecimy doma na bok. To mogłoby nawet zadziałać. No i dobra, teraz udaje się. To już nie jest pierwszy raz, kiedy dostałem się w taki sposób. No i widzę, zobaczyć, że mamy jeszcze tutaj misję ze sprawdzeniem, widzę jubilera, ale już jesteśmy trochę bliżej. To będzie do nas Lester, ale my teraz nie możemy, bo jedziemy z full prędkością. Dobra, tutaj ze skiller się włączył, Fabio Drive Skiller, żebym się przedostał akurat przez środeczek, widzowie. Mieszaj się w hipster. W ogóle zauważyliście, że potem mamy widzę więcej SMS-ów w wiadomościach, jak widzę nie odbieramy telefonów, widzowie. Tak to widzę właśnie nie, dziwnie działa. Nie mówię, że nie fajnie czy coś, ale dziwnie, no. Dziwa są dziwnie, widzowie. Nie mam, widzę, włączonego seatbelta, zresztą sami widzieliście. No i widzę tutaj, patrzcie, widzę. No co to jest? Tutaj tyle jest tych aut, widzowie. Chodź tu. Chodź tu, ty Voltiku. Chodź tutaj, ty Voltiku. Przekonałeś mnie do tego. No nie, nie udało mi się zdobyć kozackiego, widzowie, debeściaka, widzowie, a szkoda. Bo chciałem sobie tutaj zrobić takiego, widzę, total debeściaka. A tutaj tylko widzę są te total debeściaki. Nie ma takiego widzę drugiego total debeściaka, widzowie. To jest jakaś nubska taksuwa. O! Tutaj jest The Bullet.
A tutaj są jeszcze jakieś auta i też jeszcze Weasel News. Łocie, panie, mówiłem, że to jest bardzo bogata widzę uliczka. Ja może robimy może tak ammunition, bo możemy chyba widzę, prawda? Chociaż martwię się o gliniarzy widzowie, bo to może być, że gliniarze zostali zaalarmowani. Lepiej widzę chyba jednak nie wiecie, bo widzę w tej misji jest tak, że nie mogą być gliniarze zaalarmowani. Ile razy mam takie coś, że ja po prostu widzowie krakałem. Proszę, proszę, niech ta policja tutaj nie dojedzie, zanim ja wsiądę do tego auta. No nie, zauważą mnie, no i mnie zauważyli. No ja nie wierzę, widzowie, ale się coś ze mnie fajnie odwaliło. Walić te gliny, ja chcę Infernusa. Ja chcę, widzowie, Infernusa. Walić te gliny, ja chcę Infernusa, widzowie. Dobra, walić gliny. Wywalaj mi stąd, panie szeryfie. Wywalaj mi stąd, panie szeryfie. Ja chcę tylko pojechać do tego Life Invadera, a nie cały czas was musieć gubić. Ale chociaż ja mam tego szybkiego, widzę, Infernusa, tylko żeby się nim nie rozbić. Ale widzę, powinniśmy giga, widzę, szybko zgubić te gliny, bo myślałem, że widzę, nie jesteśmy zaszyci, widzowie, ale no niestety jesteśmy, widzowie. Znaczy właśnie, widzę, niestety nie jesteśmy, a szkoda, bo jakbyśmy zabili zaszyci, to już byłoby, widzę, pewność, że zgubiliśmy glinę, a jak się scylimy? Nic to nie da chyba, widzowie. Że my się zestrzelimy w pojeździe. Niestety, widzowie. Dobra, jedziemy i tak widzę, wydaje mi się zmiana auta, ale mi naprawdę bardzo zależy na Infernusie, to mam nadzieję, że za chwilę zgubimy tą policję. No i super, no i super, okrążają nas. Dobra, S. Dobra, no i mówiłem, szybko zgubiliśmy. Lecimy, widzowie. Znaczy nie lecimy, tylko jedziemy, widzę, bo to jest auto. Wiele razy widzę, ludzie mówią bardzo wiele niepoprawnych słów i niepoprawnie się wysławiają. A ja się muszę, widzę, poprawnie wysławiać, nie mówić lecimy zamiast jedziemy, ale okej. Dobra. Więc zajedziemy sobie pod Life Invadera. Jesteśmy, widzę, już przy Life Invaderze. I musimy teraz przejść do tylniego wejścia i powinien nasze auto być na parkingu, a szansa na to, że nie będzie, jest 32%, widzowie. Lecimy, widzowie. Okej, no jesteśmy, widzowie, właściwie w Life Invaderze. Mam nadzieję, że to moje auto dalej stoi. Ej, bo go nie ma. To by przez tą scenkę nie było tak, że go nie będzie. Ale nie powinno chyba być. Dobra, lecimy, widzowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Będziemy musieli za chwilę, widzę, przerobić prototyp. I widzowie usunąć te, widzowie, reklamy. Chociaż mnie, widzowie, nie zbanowano na YouTubie za te reklamy. A wam, widzowie, niestety teraz pokazywałem te reklamy. Proszę, widzowie, nie zwracać na to uwagi, ok? Po prostu. Zdarza się każdemu reklama pojawić i wirus mieć, ale widzę, proszę, proszę was, naprawdę. Zostawcie to wszystko, widzę, w spokoju. Ja spróbuję i tak jak najszybciej te wirusy usunąć.
Widzowie, tutaj będą wirusy, widzowie, bardzo no niefajne, widzowie. Niestety. Dobra, cyk, szybciutko. Znikamy, widzowie, wszystkie wirusy. To mam w ogóle fajne nakierowanie, widzę, na te wirusy wreszcie. O, no i tutaj nic się, widzę, pojawiają niestety kolejne, widzowie. To jest tutaj jest reklama klubu jakiegoś tam, widzowie, nie mogę wam powiedzieć jakiego. No ale dobra, szybko, anti-Easter. No i dobra, widzowie. Cyk, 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 cyk. Okej, jeszcze sobie tak te wirusy przy okazji usuniemy znowu, żeby, widzowie, w ogóle żadnego wirusa nie wykasowało. Patrzcie, że cyk, cyk. Kusi nas, żeby X kliknąć, ale już więcej nie możemy. No i dobra, naprawiliśmy to szybciej. Tutaj w ogóle te rzeczy nic nie działa, widzowie. Widzicie, że tutaj działa tylko ten anti-easter, który też chyba teraz nie działał. Albo działał, ale nic by nie dał ten. Ale to był jakiś antywirus. No i widzowie, w ogóle wiecie o tym, że na komputerze Jimmy'ego można zobaczyć zdjęcie Niko Bellica i jego opowieści w Liberty City? No, można. Naprawdę, nie żartuję wam, widzowie. Swoją drogą CJ jest mod, żeby zobaczyć grób CJ'a, ale widzowie, akurat z tym w ogóle, widzowie, nie ma modów, po prostu, widzowie. Można zobaczyć naprawdę stronę Niko Bellic. Ale my, widzę, musimy szybko opuścić to pomieszczenie. Dlaczego szybko? No po prostu, żeby, widzę, nie trwał ten odcinek 500 lat. No i chyba właśnie nie zrobiłem tego szybko, lecz najwolniej chyba, widzowie. A nie, dobra, jednak nie. No, widzę, tutaj właśnie akurat mieliśmy, widzę, iść. Dobra, jedziemy, widzowie, stąd. Cyk. Mówię teraz, że z kolei jedziemy, a nie idziemy. Ale okej. Więc schodzimy sobie tutaj na dół. No i teraz bardzo nawet możemy wyjść oboma wejściami, ale my, widzę, wolimy chyba wejść za tym wyjściem. Okej, otworzę drzwi. Okej. O, widziałem, widzę, że się zrobiły dynamiczne. No i dobra, czy teraz jest nasz kochany Infernus? Bo to zawsze jest bogata ulica, ale nawet się zgadzało, bo trochę tak Life Invader. Nie wiem, widzowie, ale zobaczymy, widzowie. Ale może i tak znajdziemy kolejnego, nie wiem. Ale uwaga! Proszę, błagam, walić tego Lestera, nie mogę teraz odbierać. Ale ważne, że udało nam się zrobić progres. No i zobaczcie, że jest Infernus, on zmienił kolor? Nie wiem, ale chyba, widzę, się naprawił. Ej, widać chyba mu, widzę, tylko plamę krwi, a nie widać mu, widzę, w ogóle jego stan, widzowie. I teraz będzie, widzowie, trzeba wyjąć jak najszybciej tam razy, on będzie, widzowie, pokazywał ten telefon, tylko że my, widzę, przerobiliśmy prototyp i, widzę, dorzuciliśmy do tego telefonu jakieś wibracyjne wybuchy z miny zbliżeniowej i przez to po prostu on, widzę, wybuchnie jakby jakąś flarą też? Nie, to chyba będzie, widzę, krew. Nieważne, widzowie, ale jedziemy, widzowie.
Dobra. Jedziemy, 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 dobra. No. Aha, bo to... Dobra, musimy i tak widzę tego Infernusa. No dobrze nas gra upomniała i nas widzowie z tego po prostu auta, widzowie, no nie dojechała do celu, ponieważ widzowie, no rzeczywiście chciałbym to auto mieć tutaj. I widzę, w ogóle zniknęło mi drugie auto. Chyba ty miałem dwa auta. Nie wiem, ale martwię się o to. A co jeżeli nam na przykład to auto zniknie i widzowie będzie problem, bo nam zniknie nasz kochany Infernusik. Mam nadzieję, że widzę, nam nie zniknie nasz kochany. A? Tyk. Widzę, wchodzimy sobie tutaj, widzowie. I tutaj widzę, będzie on, widzę, prawdopodobnie chyba kazał jej ten wyłączyć. Patrzcie, widzowie. Pyk. Koniec, widzicie, widzowie? No i dobra, zmieniamy kanał. Jay Norris, widzowie. Pana Jaja Norrisa. Ale nie mam widzę dźwięków. A nie, dobra, jednak słuchajcie, z czołem. Dobra. Ja tutaj cały czas fajnie sobie widzę przycisk, żeby wyjąć do góry, bo widzę, będę musiał do niego zadzwonić. Ja zaczekaj, jeszcze Norris wyciągnie prototyp, widzicie, widzowie? I wtedy my musimy wybrać jego numer. Alarm bojowy. No bo tam gadają, widzowie, mogę wam nawet pokazać wszystko. Jakiś CEO, widzowie, jakiś founder. Wysłaliśmy prywatne dane miliardów ludzi na portalu i wycisnęliśmy z tego tyle kasy, ile tylko się dało. Mamy praktycznie najmłodszą kadrę na świecie. Ja jej średnie wieku to zaledwie 14,5 roku. To nie tylko imponujące, to wręcz przełomowe. Będę tutaj wam wytłumaczył. Ok, bawimy się w lektora. W lektora.pl. Dzisiaj, tu i teraz przejdziemy o krok dalej. Przygotujcie się na przyszłość. Loguj, loguj, loguj. No i widzowie, teraz wyjmujemy telefon. I to jest szybko. No i teraz szybko. Cyk, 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 cyk. Szukamy telefonu Jay Norris. Okej. Dobra. Bo byliśmy, jak tam widzę, polski lektor pod filmem Jay Norris myślnik phone, widzowie. Jesus. Jesus, widzicie, co mówię. No i dobra, teraz Signal Loss niestety no trochę słabo poszedł. Już tak tego Jay Norrisa chyba właśnie numer usunęliśmy. Bo z tego potem prawdopodobnie nie będziemy mieli. Potem będzie do nas tajemniczy lektor, widzowie, dzwonić. No i widzowie, skończyliśmy właśnie w tym momencie sobie tę misję. Zaproszenie od przyjaciela mamy, widzowie. A właśnie przejdźmy sobie jeszcze za te dyplomy, widzowie. Doradztwo małżeńskie. Zobaczmy sobie te nasze dyplomy w tych misjach. Oj, no i się źle zaczyna. Błyskawiczny chwyt. Ta, tutaj było, widzowie, chop, patrz oczami pieskiego życia. Mogłem starać się zbyt mocno nie oszczędzić. Ani do cięcia mocna bizona. Zabić czego. Aha, no to my tutaj zrobiliśmy za okrąglutkie zero, widzowie, a szkoda. Zaproszenia od przyjaciela.
O Boże, ludzie święci. Zamknięte okna, podnieść się wszystkich okienek w ciągu 30. Aha! A ja widzowie to trochę widzowie ten, ja widzę to trochę widzę tej pozwąć wszystkich okienek, bo ja widzę jeszcze usunąłem widzowie te wirusy też wszystkie. Kurczę, mogłem z tego nie robić, teraz wszyscy widzę mam brązowy medal, widzowie. Dobra, tam walić te medale tam. Walić, walić te medale. W ogóle tą piłkę chyba nawet możemy widzę ruszać. Patrzcie, widzę jaki detal widzowie, a możemy ją na przykład tak wywieźć z domu? Patrzcie, widzę, możemy się zabawić piłką w tej grze. To jest właśnie GTA 5. Tylko w GTA 5. Only in GTA found. Czy tam GTA 5, czy tam GTA 5. Martin, widzowie. Michael, moja kasa, gdzie ona jest? Aha, będzie dużo gorzej. Martin ma za MM. Ech, no nie jest za dobrze. Dobra. Nie gadajcie, że widzę, ta piłka nam wyleci. Widzowie, patrzcie, możemy widzę wylecieć tą piłkę. Tylko ciekawe, kto się nią bawił. Pomyślmy, jeżeli ktoś się nawet miał bawić tą piłką, to chyba bawił się nią ktoś na J. Już każdy wie kto. Dobra, zostawmy ją tutaj za tą piłkę, widzowie. No i ile my widzę nagrywamy ten film, bo jeszcze może za trzeci filmik też nagram, widzowie. No i widzowie, nagrywam ten filmik. Dobra, ja już będę kończył, widzowie. Więc tylko to się dziękuję za ten odcinek, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkami, nie przegapić nowych filmików. Właśnie moi drodzy, kończę za ten odcinek, do widzonka, pa pa!